Witam. Y, Teraz powiem Wam, jak zdać whitelistę na każdym serwerze R P. Tak, dobrze słyszycie, R P. Także jak wiecie, pewnie będziecie musieli odpalić Painta z udostępnionym ekranem i rysować sobie coś, nie? Ja na razie odpaliłem Painta, żeby Wam coś pokazać. To wy, to jesteście wy, jesteście osobą zdającą. Tu jest znowu W L Checker, tak? I on od Was będzie wymagał pojęcia, y, będzie wymagał od Was pojęcia, y, pojęcia roleplay i będzie oczekiwał od Was odpowiedzi, tak? Będzie od Was oczekiwał odpowiedzi, tylko że Wy nie, nie znacie na to odpowiedź, tak? Wy nie znacie na to odpowiedź i co jeszcze będzie chciał od Was W L Checker? Będzie chciał, żebyście znali limity z regulaminu. Tak, żeby teraz y, musicie sobie włączyć, musicie sobie włączyć regulamin i tak, y, bierzecie sobie kartkę i długopis i piszecie tak, co to jest C L, co to jest P G, co to jest M G i co to jest C K, tak? Jeśli macie tutaj sobie rozpisane, tutaj, y, C L to jest na przykład, ja napiszę wyjście z gry, tak? Wyjście z gry, to wpisujecie sobie jeszcze, y, limity, ile napastników potrzeba na, na dany napad, tak? Na sklep dwóch, na jubiler trzech, na bank czterech na przykład. I jeszcze pytanie takie zadają W L checkerzy, czyli ile możesz żądać za zakładnika. To sobie wypisujecie. I jeśli macie już sobie takie, taką listę zrobioną, to odpalacie Painta, wchodzicie na rozmowę, oczywiście, nie? Tam W L Checker każe wam, wam odpalić ekran z Painta i żebyście sobie rysowali. No to wy sobie tam, wiecie, rysujecie, rysujecie. No i, i czytacie po prostu z tej kartki, jak, jak chce od was pojęcia. I kwestia jest taka, że może was jeszcze spytać o historię postaci. To oczywiście pamiętajcie, że musicie, y, w swojej historii zawrzeć, że będziecie medykiem na serwerze, ponieważ medyków zawsze brakuje i, i wtedy jest większa możliwość, że was przepuści po prostu. Ale nad historią to posiedź-, posiedźcie pierw, y, z jakieś pięć minut i sobie przygotujcie, nie? Żeby to nie trwało dwadzieścia sekund i gwarantuję wam, że wszędzie zdacie whitelistę. Pozdro.